Witajcie, z tej strony TheLightSidePlayer i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w plemiona na świecie 214. Pomyślałem, że to odpowiednia pora, aby nagrać kolejny odcinek, który zatytułuję na moim kanale Kolejna akcja Dream Teamu. A dlaczego? Ponieważ myślę, że nie zdradzę wiele tajemnicy, jeśli Wam pokażę, jak działamy. Jak widzicie, ja tutaj z mojej drugiej wioski, bo dalej mam te same dwie swoje wioski, wysłałem atak ze szlachcicem, jak tutaj widać, na wioskę Ostrów. Teraz sobie podejrzymy, jest to na gracza Inge, więc nie wiem, czy jest to nazwa kobieca może. I jest to z plemienia Żywi Ostatni Łowcy. Scentrujemy sobie mapę. Tak. No i tutaj, ponieważ mam udostępnione komendy, to chciałem Wam pokazać, jak działa nasz zespół. O, po prostu działamy systematycznie, wybieramy kolejne cele i je przejmujemy. To jest fajna wioska, ma ponad 5000 punktów. Ten, kto ją dostanie, no zdobędzie po prostu dobrze rozbudowaną wioskę. Ale tu nie chodzi o to, kto zdobywa tą wioskę, kto ma więcej wiosek. Najważniejsze, że nasze plemię przejmuje kolejne wioski, także idzie nam dobrze, zagęszczamy teren i chciałem Wam podziękować tym graczom, którzy uczestniczą w tej i innych akcjach, bo wszystko działa jak należy, tak jak mówiłem, jak w szwajcarskim zegarku. Tutaj, jak widzicie na minimapie, ten nasz teren mamy zagęszczony. No jedyną takim naszym, moim i moich sąsiadów z okolicy problemem, który pozostał, jest tu plemię Diabły zaznaczone na czerwono. Oni są tutaj trochę po lewej ode mnie, są tu trochę powyżej, no ale ich los jest no przesądzony, no wiadomo, że trochę my ich przejmiemy, trochę ich przejmie kto inny. Możemy sobie zobaczyć na ranking plemion i wpisać ich skrót DB od diabły. To są tam dwa plemiona No na razie jeszcze ten jeden człon ma 67 wiosek, no ale oni muszą paść. To jest to plemię, z którego mnie atakował ten gracz i moich znajomych, no ale to za niedługo musi się skończyć. No a tak, widzicie moje wioski. Poradziłem się trochę i postanowiłem sobie rozbudować w nich ekonomię przynajmniej na 27 poziom, tak aby mieć przynajmniej te 3000 każdego surowca na godzinę. No, ponieważ taka była też kiedyś moja opinia, że samym zbierakiem się świata nie wygra i taką opinię mają też inni dobrzy gracze. Oczywiście trzeba robić wszystko, i ekonomię, i zbierak, ale trzeba to mądrze rozłożyć, jak w każdej grze strategicznej. A więc to tyle, co chciałem Wam w tym odcinku pokazać. Tutaj już za chwilę sobie odbuduję pałac, wojsko cały czas rekrutuję, na razie wszystko idzie jak należy. Tak więc o kolejnych jakichś akcjach będę Was informował w kolejnych odcinkach, na które już teraz zapraszam. A tymczasem się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się i do zobaczenia.